Wybrałeś więc swoją pierwszą grę fabularną. Gratulacje, będziesz wkrótce mistrzem gry. Twoi gracze są już gotowi do tego, aby zagrać. Przygotowali postacie, kostki się rozgrzewają, pozostaje tylko mieć przygodę. Ten materiał powstał po to, abyś lepiej wybrał to, z czym będziesz czuł się komfortowo podczas swojej pierwszej sesji R P G. Sesję R P G możemy podzielić na trzy typy. Pierwsza z nich to przygody przygotowane przez ciebie samego. Przygody, które sam rozpisujesz, które sam kontrolujesz, przygody, które wychodzą prosto z twojego serca. Kolejnym typem przygody są przygody improwizowane. Kiedy przychodzisz na sesję w pełni nieprzygotowany, mając w głowie tylko kilka jakichś luźnych pomysłów, które w trakcie sesji obudowujesz opisami, do których później gracze dorzucają kolejne akcje i w ten oto sposób powstaje przygoda. No i ostatni typ przygody to przygoda przygotowana przez kogoś innego, tak zwany gotowiec. Gotowiec, który bardzo często jest w podręczniku, który kupiłeś do R P G, albo jest osobną, mm, osobnym materiałem, który można pobrać z internetu. Gotowiec, który jest w pełni przygotowaną przygodą z rozpisanymi N P C-ami, scenami i innymi elementami. I wszystkie te przygody, te typy przygód mają swoje zalety i swoje wady. Jeśli chodzi o przygodę przygotowaną samodzielnie, no ona jest o tyle trudna, że jeśli nigdy nie grałeś w R P G, nie do końca możesz wiedzieć, jak wygląda struktura sesji i jak to robić. Więc y, jeśli bardzo upierasz się na swoją pierwszą przygodę, żeby to była przygoda stworzona przez ciebie, warto mimo wszystko najpierw poczytać przygody innych, bądź zobaczyć przygody innych, bo to dokładnie zobrazuje ci, jak takie przygody wyglądają, jaką mają strukturę. Kolejnym minusem przygód gotowych jest to, że nigdy nie wiesz, ile powinieneś przygotować i bardzo łatwo możesz wpaść w overprep. Overprep to taka sytuacja, kiedy przygotowujesz za dużo, o wiele za dużo. I nagle potem na sesji okazuje się, że z tych wszystkich godzin, które poświęciłeś na przygotowanie, większość można było wywalić do kosza. Żeby nauczyć się nie overprepować, niestety trzeba parę razy się przejechać. Trzeba rozpoznać swoich graczy i trzeba wiedzieć, czego oni tak naprawdę oczekują od tej sesji. Oczywiście to ostatnie można załatwić prostym pytaniem wprost do graczy, czego oczekują od tej sesji. I oczywiście zaraz powiedzą, że dobrej zabawy albo czegoś w tym stylu, ale wtedy można to pytanie doprecyzować. Nie, nie, nie. Chodzi mi o to, Co chcecie zrobić jako postacie, co wasze postacie będą chciały osiągnąć.
A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
To może pomóc w przygotowaniu własnej przygody. Dużą zaletą własnej przygody jest to, że faktycznie masz pełną kontrolę nad całą przygodą od początku do końca, od A do Z. Od początku wszystkie pomysły wychodzą od ciebie i jest to pewna kreatywna radość podczas robienia takiej przygody. Przygody improwizowane są bardzo trudne, ponieważ wymagają od ciebie umiejętności, których możesz jako mistrz gry początkujący jeszcze nie posiadać. Jedną z tych umiejętności jest oczywiście umiejętność improwizacji. Improwizacja er pe gie-owa polega na tym, że z głupiego tekstu, głupiego pomysłu potrafimy wyciągnąć coś, co ma sens i logikę, i gracze nawet się z tym fajnie bawią. I w ten oto sposób improwizowane sesje mogą być dla ciebie trudne, jako że nie mając styczności z prowadzeniem er pe gie-ów, możesz mieć problem ze zrozumieniem, jak to wygląda, jak to działa, jak to zrobić. Again, można podejrzeć innych. Tutaj już niestety nie przeczytasz innych, możesz tylko podejrzeć innych, jak to robią. Teraz tradycyjnie nie polecam oglądania sesji jako metody nauki grania w er pe gie. Można bardzo łatwo zebrać dużej ilości złych nawyków i grać nie tak jak lubisz, tylko tak jak cię w internecie nauczono. I oczywiście nie jestem człowiekiem, który teraz opowiada w poradniku, jak powinieneś zagrać, ale wydaje mi się, że zostawiam ci dość dużo swobody na własny wybór. No i przygody improwizowane bardzo często są pod tym kątem fajne, dlatego że gracze mają maksymalną wolność podczas sesji, mogą zrobić to, co chcą. I oczywiście znowu do tego, co chcą gracze, można się przygotować, ale to, że gracz powiedział ci przed sesją, że chcą zrobić coś konkretnego, nie oznacza, że w trakcie sesji nie strzeli mu do głowy pomysł typu, wiecie co, to był głupi pomysł, chodźmy, nie wiem, zbierać rzepę pod Camelot.
Camelot. Camelot. Camelot. On second thoughts, let's not go to Camelot. It is a silly place.
Tak, nie, nie idźmy do Camelot, to głupie miejsce. I dokładnie to jest to, nie? Yy, niestety przygody improwizowane wymagają od ciebie trochę więcej wiedzy, trochę więcej doświadczenia. Jeśli jest to twoje pierwsze prowadzenie, bardzo nie polecam podchodzić do przygody, do pierwszej sesji nieprzygotowanym z zamiarem improwizacji. Lepiej zdecydowanie przygotować własną sesję. Ale najlepszym wyborem na start wydaje mi się poprowadzenie scenariusza przygotowanego przez kogoś innego. Idealnie taki scenariusz jest przygotowany zarówno dla początkujących mistrzów gry, jak i dla początkujących graczy. I oczywiście ktoś się może odezwać, że jego gracze są doświadczeni.
No w tym momencie to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że ich postacie powinny być jak najbardziej na poziomie i etapie wstępnym. Dlaczego? Bo w wielu systemach R P G w, wraz z rozwojem postaci rośnie też ilość mechanik związana z tymi postaciami. To może być trochę przytłaczające dla ciebie na początku. Lepiej skupić się faktycznie na podstawowych mechanikach. Te gry są stworzone w ten sposób, żeby uczyć się ich w trakcie, nie żeby zapamiętywać wszystko od początku, tylko uczyć się ich w trakcie. Dlatego też przygody początkowe powinny być przygotowane zarówno dla początkujących postaci graczy, jak i dla początkującego mistrza gry. Bardzo fajnie, jak taka przygoda e, tłumaczyłaby cię krok po kroku różnego rodzaju mechaniki, których będzie używać. To niestety jest rzadkość. Natomiast mimo wszystko dalej warto i lepiej wziąć gotową przygodę z podręcznika podstawowego gry, niż wymyślać coś samemu. Oczywiście, tak jak wspomniałem, samodzielne wymyślanie daje na pewno dużą ilość kreatywnej radości, ale przygoda gotowa, dobrze przygotowana, dobrze zrobiona, dobrze przeczytana, dobrze poprowadzona, da ci naprawdę solidne podstawy na prowadzenie. Bo wiele osób może ci powiedzieć, że umiejętności mistrza gry trzeba trenować. I jest w tym pewna prawda, tylko jest pewna rzecz, o której ludzie zapominają. Trening umiejętności mistrza gry polega na po prostu prowadzeniu sesji. I początkowe prowadzenie sesji naprawdę polecam pod kątem tego, żeby prowadzić przygodę gotową. Gotową, w której mistrz gry będzie miał tonę materiałów pomocniczych, które pomogą mu pójść dalej. Oczywiście, nawet jeśli masz gotową przygodę, twoi gracze mogą w środku niej stwierdzić, że zrobią coś, czego ten moment ta sesja nie przewiduje. Natomiast improwizacja er pe gie-owa to, myślę, temat na osobny materiał. Także na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Dziękuję. Do zobaczenia. Czyńcie dobro.